Siemanko, z tej strony Matix, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Jak widzicie, jest to kolejny film z Fortnite'a. Dzisiaj zagramy sobie challenge, który będzie polegał na tym, że będę mógł grać tylko i wyłącznie kilofem. Jest to naprawdę ciężkie, ponieważ nie będę mógł w ogóle strzelać, nie będę podnosił broni i będę grał tylko kilofem, także może być naprawdę ciekawie. Zobaczymy, jak to wyjdzie, mam nadzieję, że wyjdzie fajnie. Także jeżeli ten film wam się już na wstępie, mówię, spodoba, to zostawcie tutaj łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, napiszcie komentarz i pamiętajcie jeszcze o moim kodzie w sklepie, czyli Matix przez dwa x na końcu. Jeżeli coś zakupicie, możecie wbić na mój serwer Discord, do którego linka macie w opisie pod tym filmem i wrzucić tam screena z zakupu i wtedy otrzymacie specjalną rangę wspierającego. Także ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Dobra, także jesteśmy już w Battlebusie i standardowo polecimy sobie na jakąś y, mniej spoconą miejscówkę, na przykład na... a niech będą w sumie skaliste skarpy. Muszę się bronić tylko i wyłącznie kilofem, także naprawdę myślę, że będzie ciężko, ponieważ jedyne, co ja stąd mogę wziąć, to właśnie leczenie. Także no jest słabo, jest słabo, widzowie. Będziemy musieli próbować zabić kogoś z kilofa. Oby mi się to udało w ogóle. Jak się nie uda, to będzie lipa totalna, ale dobra, okej. Próbujemy. No nie, wypiłem dużą potę i znalazłem małe, co za... Ajajaj, nie pomyślałem. Nie pomyślałem, a mogłem sobie wziąć. I bym miał fulla już. I weź... O nie, co ja zrobiłem? Widzowie, a może zbudujemy Skybase? Ja chyba zbuduję Skybase, skoro i tak... Skoro i tak yy, gram tylko z kilofa. Lecimy po jakieś drzewa, bo muszę mieć dużo drewna, żeby zrobić Skybase'a. Dawno Skybase'a, szczerze mówiąc, nie budowałem, także spróbujemy wygrać Skybase'em. Może się uda, może nie. Zobaczymy. Ale mam nadzieję, że się uda. Chociaż Skybase'a widać strasznie już w tych sezonach, ale kto wie, może się uda. Także biorę auto i lecimy szybciutko na puszczę pod drewno. Dobra, pięćset metrów jeszcze mam do przejechania. Paliwa mi chyba starczy, powinno bynajmniej. I trzeba szybko zdobyć to drewno, ale moja jazda to jest jakaś powolna strasznie. A ja nie chcę nitra używać, bo mi zejdzie do zera to paliwo w sekundę. Także wciskam ten gaz, ile się da. W ogóle żyje tylko dziewiętnaście osób jakimś sposobem już. Dobra, ale nieważne, ja jestem na puszczy, także mogę sobie zebrać drewno. Auto mi już nie jest potrzebne. Ja sobie zbieram drewno i będziemy zaraz budować Skybase'a, może się uda. Lipa, lipa, widzowie. Zawsze jak gram jakieś trudne challenge, to mam takie dobre bronie wszędzie, gdzie się da na tej mapie, że smutno mi się robi wtedy. Dobra, jeszcze jedno drzewo i mamy full.
No, albo dwa drzewa jednak. O, z tej wieży będziemy go budować, widzowie. Sobie już dodamy trochę do wysokości. Także git. Będziemy budować go z tej wieży, więc dodamy sobie trochę metrów do wysokości. I mam nadzieję, że się nam to uda. To będzie w tamtą stronę, okej. Także mam nadzieję, że się uda. Wiem, że ja powinienem bić tych typów z kilofa, ale to jest ciężkie i raczej mi się nie uda, dlatego ja wolę budować Skybase'a, widzowie. Wolę budować Skybase'a, bo tu przynajmniej wiem, że to mi się może udać. A że idzie już właśnie burza, a ja to buduję z takiej wysokości, to naprawdę jestem na dobrej pozycji. Bo zawsze Skybase'a budowałem od samej ziemi, a przecież na mapie są góry i takie właśnie wysokie budynki, że mogę sobie je tak postawić, że one będą już tak wysoko. I teraz mam już takiego Skybase'a. Niego jeszcze burza trochę weźmie. I jeżeli na przykład ktoś mi będzie kolapsował, to mam trzy odbijacze, mogę sobie je postawić i zeskoczyć, także git. Git, widzowie, ale jak na razie to wejdźmy sobie jeszcze wyżej na tą wysokość. I zobaczmy, jak to będzie. Nawet nie wiem, do, do ilu mogę ja budować w ogóle. Szkoda, że nie mam dużo metalu i, i cegieł niestety. Dobra, ale widzę, że już mnie gryzie strefa, więc ja sobie już będę chyba <clears throat> tak stawiał. Najwyżej sobie później postawię jeszcze do góry. A, gryzie mnie już, już mnie gryzie strefa. A mi się matsy kończą niestety. No niedobrze, widzowie. Nie jest dobrze, szczerze mówiąc. Dojdę tylko do tej strefy i będziemy musieli z niej spadać. Chyba że dozbieramy jeszcze drewna i zrobimy kolejnego skybase'a. Co wy na to, widzowie? Patrzcie, jak idealnie. Widzicie to? Umiecie tak? Hmm. PogChamp. Tylko że to strasznie widać, ja o tym wiem. Ale zobaczcie, że on jest tam zbudowany, ten skybase od tej chatki. I tam na tej chatce to go nie widać nawet, także fajnie. Fajnie, że go tam nie widać, tam się biją typy. A ja muszę stąd zaraz zeskoczyć, bo moje macy to już mi się kończą. Do następnej strefy to ja na pewno nie dojdę. Także ja bym może tak to zrobił, więc ja sobie podejdę trochę jeszcze do tej strefy. O. I możemy sobie dozbierać trochę matsów na dole. A jak sobie ich trochę na dole dozbieramy. Okej, jesteśmy na dole. O, ja strasznie widać tego skybase'a. Ja się dziwię, że nikt go nie skolapsował, widzowie.
No trochę drewna mam, ale za dużo to też go nie mam. Kurczę, ale gdybym go zabił na przykład ostatniego skillofa, to by było tak idealnie. Byłoby tak pięknie, widzowie, że chyba tak się nie stanie. <laughs> Byłoby za pięknie. Tam się biją w ogóle. Ja jeszcze tutaj wejdę, wezmę sobie tą skrzynkę, otworzę, bo ja muszę mieć macy, jeżeli chcę kolejnego skybase'a budować. Tylko że ja bym to musiał totalnie w strefie budować i się leczyć, bo mnie będzie burza biła, jak wejdę do strefy. Co jest oczywiście logiczne. No nie, to już idzie burza. Kurczę. Dobra. Może się uda coś ugrać. Chociaż już tych maców znowu mi zaczyna brakować. No nie. Widzowie, rip, rip, widzowie, rip. Widzowie, przeżyłem to! Widzowie, ja to przeżyłem. Nie wiem jak, ale to przeżyłem. Widzowie, nie ma maców, nie ma maców. Najgorzej, najgorzej. No, no i zginąłem, widzowie. Nie, ale było tak dobrze, widzieliście to? Przeżyłem upadek z takiej... No nie, chłop Take D L tańczy. Już cię nienawidzę, gościu. Ale widzieliście to, widzowie, przeżyłem upadek z takiej wysokości. Nie wiem, jak ja to zrobiłem szczerze, ale no udało się, także myślę, że odcinek i tak wyszedł spoko, bo no może nie wygrałem, ale nie zginąłem na samym starcie, także jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie tutaj łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, napiszcie komentarz i pamiętajcie o moim kodzie w sklepie, czyli Matix przez dwa x na końcu, bo teraz na przykład do gierki wszedł sobie Xenoform, także jeżeli wam się podoba, no to możecie sobie kupić, możecie sobie kupić cały jego pakiet. I oczywiście polecam mój kodzik Matix przez dwa x na końcu, także jeżeli będziecie coś ze sklepu kupować, to pamiętajcie o tym kodziku, będę wam bardzo wdzięczny, a ja już się z wami żegnam, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!